Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You. Dzisiaj taki krótki mm, vlogowy materiał z cyklu Robota Głupich Kocha. Yy, mamy sobotę wielkanocną, yy, godzina szesnasta i tutaj jest mała awaria yy, na jednym z mieszkaniu i podjechałem po prostu ogarnąć temat. Historia jest taka, że jakieś trzy tygodnie temu tutaj właściciele tego mieszkania e, mieli szczura po prostu w mieszkaniu. No tak, e, taka sytuacja wyszła. E, przyjechał pan, zastawił pułapkę i złapali tego szczura, ale szczur wszedł kanalizacją, mieszkanie znajduje się na czwartym piętrze, wszedł kanalizacją e, po rurach w środku do samej góry i e, myśleliśmy, że on po prostu wyszedł toaletą, tak, że toaleta była podniesiona, wyszedł sobie i, e, i no i tak się znalazł w mieszkaniu. Ale niestety no, stała się rzecz trochę <laughs> inna i okazało się, że przegryzł rurę. Zaraz odwrócę kamerkę, pokażę Wam, co tutaj jest nacudowane i taka może mała przestroga będzie dla innych ludzi, <laughs> jak nie robić zabudowy geberitu. Dobra, odwracam, pokazuję Wam, co tu jest zrobione. O, tak to mniej więcej wygląda i tutaj wyszedł sobie tędy, przegryzł tą rurę, która no, nie powinna się znaleźć w zabudowie, no bo takich połączeń się po prostu nie robi. Przegryzł sobie tą rurę, wyszedł tędy, wszedł sobie tutaj gdzieś w zabudowę i wyszedł w kuchni, bo ta zabudowa ciągnie się aż, aż do kuchni. I, no i tam się znalazł, ale zobaczcie, co tutaj jest nacudowane. Patrzcie. Rura nie dość, że e, plastikowa, harmonika, wpakowana w kielich żeliwny, e, bez, bez uszczelki trapera i zapianowana. I tutaj No jeżeli widzieliście timelapsy przed chwilą, no to <laughs> pianki było dosyć obficie, czyli generalnie no wszystko zmontowane na piankę. I teraz tak, jest mały problem, dlatego, bo tak jak mówię, jest sobota wielkanocna i no wszystko jest pozamykane i będę musiał to jakoś skleić tymczasowo i ogarnąć temat tak, żeby można było te dwa dni korzystać z toalety, a po prostu we wtorek no podjechać i kupić uszczelkę trapera, jakieś tam kolanka i to poskładać, nie? Albo jeszcze raz taką rurę, no nie wiem co tu, co tu zrobię. No zobaczcie, jest rura włożona i jest zapierdzielone wszystko pianką. No po prostu to jest jakaś, to jest jakieś nieporozumienie.
To jest jakieś, kurwa, nieporozumienie.
Nie wiem, nie wiem jak to po prostu inaczej opisać, no. No dobra, to w ogóle też było jakby wypięte, to, to całe latało. Nie wiem jakim cudem to w ogóle funkcjonowało, ale jakoś, jakoś funkcjonowało. Dobra, spróbuję to jakoś skleić i pokażę wam, jak, <laughs> jak, jak wykonałem naprawę metodą na majstra WhatsAppa. <laughs> Także tak to prawdopodobnie będzie wyglądać, ale no jakoś trzeba sobie radzić. No i temat tymczasowo zaleczony. Tak, to tutaj po prostu kleiłem. Miałem tylko taką taśmę do... To jest taśma do sklejania wełny do rekuperacji. Ona jest taka jakby trochę z aluminium, bardzo mocny klej ma, także naprawdę tutaj tak to posklejałem dookoła tak jak, no jak po prostu mogłem, tak żeby, żeby to no jakoś tam pouszczelniać. Miejmy nadzieję, że za chwilkę zawiesimy kibel. Zobaczymy, czy to, czy to zda egzamin. No i oczywiście tutaj płyteczki, metoda, metoda dosyć taka fajna. Tak to mniej więcej wyglądało, zobaczcie. Placuszki elegancko, elegancko jak, jak tarte placki kartoflane. Fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, zawieszam toaletę, robimy próbę, czy to w ogóle zagra. Miska zawieszona, tak to, tak to wygląda mniej więcej. Tu jeszcze muszę podłożyć jakieś kawałki kartongipsu czy coś, żeby, żeby to tutaj z tej strony było podparcie. No i tak niestety no dwa dni e, będzie tak zrobione na takiej prowizorce. A, zobaczcie, tutaj tak jest wykonane. No powiem wam, że naprawdę jestem z siebie dumny. <laughs> No, tak naprawdę można by to zostawić, zabudować, bo yy, nie przecieka. Tak więc można to, można śmiało zabudowywać. Oczywiście żartuję. Dobra, podnoszę się i kończymy powoli ten smutny materiał. Jest zrobione, dwa dni trzeba będzie poczekać. We wtorek muszę podjechać, wymienić tą rurę i coś tutaj poogarniać jeszcze i no i to wszystko. Dobra, kończę.
Powiem na koniec jeszcze kilka słów od siebie i spadam powoli do domu. Generalnie z dzisiejszego filmu można y, wynieść dwie lekcje. Pierwsza lekcja jest taka, że nie wszystko, co wygląda głupio, a działa, jest tak naprawdę głupie. Druga lekcja jest taka, że nie wszystko, co jest y, zrobione ładnie i estetycznie, jest zrobione poprawnie. I dzisiaj mieliście przykład zabudowy geberitu, która no, wyglądała tak, jak wyglądała. Widzieliście sami. Ja już pomijam to, że płytki położono na placki, ale rura karbowana, która tak naprawdę nie powinna się tam znaleźć, wpakowana bez żadnego uszczelnienia do kolana żeliwnego, czy tam do trójnika, bez uszczelki trapera, opianowana dookoła, zapianowane wszystko dookoła, co jest możliwe do zapianowania i, i tak to jest zostawione. I no to jest właśnie ta smutna, ta smutniejsza część yy, polskiej wykończeniówki, bo yy, czasami w moich filmach widzicie, jak ja to robię, staram się robić wszystko zgodnie ze sztuką. Też nie wszystko robię zgodnie ze sztuką i yy, jestem tego świadomy, że czasami no <laughs> mijam się troszeczkę z technologią, ale no kurczę, zostawianie takich rzeczy w miejscu, yy, gdzie jest na stałe zabudowane płytkami, no to jest troszeczkę słabe, powiem wam szczerze, bo ta rura, ten szczur prędzej czy później i tak ta awaria by nastąpiła, ten szczur tylko to przyspieszył, bo dotykając tą rurę, ona była już, można powiedzieć, sparciała, taka, no generalnie struchlała, nie wiem jak to określić, no pod palcem można powiedzieć, że załamywała się, tak? Czyli, czyli ten plastik już coś się z nim stało. No i tak to wygląda i za chwilkę zaczną się remonty tych wszystkich właśnie mieszkań po flipach albo, albo różnych szyb-, innych mieszkań wyremontowanych na szybko, nie wiadomo przez kogo, nikt po sobie papieru nie zostawi żadnej faktury, nie wiadomo do kogo mieć później pretensje i tak dalej, i tak dalej. I klient załamuje ręce, no bo co, co ma teraz zrobić, tak? Trzeba wezwać drugiego fachowca, żeby zrobił to poprawnie. Niestety, takie są realia w naszym kraju. Ja się będę z wami żegnał. No dzisiaj taki smutny trochę filmik, ale no jest wielka, wielka sobota, a <laughs> godzina, powiem wam szczerze, osiemnasta, a mnie nie ma jeszcze w domu. Dobra, spadam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.